Wśród osób, które szczególnie ucierpiały przez powódź, są rolnicy. Rząd proponuje im dodatkowe dopłaty do hektara, ale odbudowy wymagają też budynki gospodarcze. Rolnicy nie wiedzą, na jaką pomoc i kiedy mogą liczyć, a czas goni, bo nadchodzi zima.
Wrzesień to dla rolników czas wytężonej pracy. Po żniwach przyszedł czas na przygotowanie pól uprawnych pod zasiew. Rolnicy z Dolnego Śląska najpierw będą musieli doprowadzić ziemię do stanu sprzed powodzi. Woda naniosła zanieczyszczenia, pozbawiła też glebę składników odżywczych, mówi Urszula Solińska-Marek z Dolnośląskiej Izby Rolniczej.
Wiele pól, które zostały tak naprawdę całkowicie pozbawione części gleby pozwalającej na prowadzenie uprawy, muszą zostać przeprowadzone rekultywacje i odtworzenie tych obszarów, aby nadać im odpowiednią strukturę do prowadzenia zasiewów.
Rekultywacja gleb to zadanie nie na jeden sezon, a na co najmniej kilka lat. Wielu rolników z Dolnego Śląska, zanim przyszła powódź, miała przed sobą jeszcze zbiór plonów.
Burak cukrowy na pewno i kukurydza, pewnie jakaś soja, jakieś warzywa, które są zbierane jesienią. I ten plon jest nie do odzyskania.
Mówi wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Lubelskiego rolnik Krzysztof Gałaszkiewicz. Całoroczna praca rolników została zaprzepaszczona.
Łączna powierzchnia działek rolnych, które zostały dotknięte powodzią w Polsce, to ostatnimi czasy to 120 tysięcy hektarów ziemi rolnej, z tego 1/4 to są działki rolne, na których jeszcze nie zebrano płodów rolnych.
Które dla rolników miały być jedynym źródłem dochodu w tym roku, wskazuje ekonomista Paweł Dołkowski. Rząd zapowiada, że rolnicy, których uprawy zostały zalane, otrzymają wsparcie. Na ten cel planuje przeznaczyć 150 milionów złotych.
Resort ze swoich środków pokryje wsparcie dla gospodarstw tych powierzchni upraw, które zostały zalane wodą powodziową. To będzie według naszych tych przymiarki 5 tysięcy do hektara. Jest to pokaźna kwota i na to dysponujemy środkami w resorcie.
Powiedział na posiedzeniu rządu minister Czesław Siekierski. W Sejmie, kiedy rząd przedstawiał informację o powodzi, pojawiły się głosy, że pieniędzy dla rolników powinno być więcej. I to nie tylko z ust opozycji, a posła Tadeusza Tomaszewskiego z Lewicy.
5 tysięcy za zalane uprawy Czyli brak możliwości zbioru. To jest niewystarczająca pomoc. Po pierwsze materiał siewny, po drugie nawozy, po trzecie pomoc związana z kredytem.
Rolnicy apelują do rządu o wsparcie na remonty budynków gospodarskich. Nadchodzi zima, a bez odbudowania hal, obór, magazynów i innych wiele hodowli zwierzęcych może nie przetrwać. Od rządu słyszą jednak to.
No będzie problem z finansowaniem niektórych remontów budynków gospodarskich.
Problem ma być również ze środkami na utylizację zbóż, paszy i siana, które miały styczność z wodą. Taka konieczność jest, ale rolnicy nie słyszą o żadnych konkretach, gdzie miałaby się odbyć ta utylizacja, przez jaki podmiot miałaby zostać dokonana.
Rolnicy tak naprawdę na dzisiaj nie wiedzą konkretnie, co, kiedy w ramach pomocy rządowej otrzymają.
Odbudowa gospodarstw rolnych potrwa, więc pomoc z rządu będzie musiała być długofalowa.